Cześć, z tej strony Bartek Ogarek, nasz nowy nabytek. Jest to rozrzutnik trzy i pół tony. Jedno, o, szkoda, że nie widać, ale nie chcę się już otwierać, albo otworzę, wiecie? Może coś więcej słońca wpadnie, to będziecie widzieć. A ja już ciągnik odpaliłem, bo tam gdzieś jadę. Sobie trochę pochodzi. O, teraz będziecie widzieć. Jest to jednolistwowy. O, tą podłogę trochę ma niezbyt w najlepszym stanie, ale za to nasz rozrzutnik ma w bardzo dobrym stanie, bo była remontowana, to znaczy wymieniana na całą nową. Jak widzicie, jednolistwowy, ładne opony, praktycznie to są nówki, to może roczny, coś takiego. Wyremontowany, proste, wszystko. Bardzo nam się podobał, więc go kupiliśmy. Widzicie, już pod światła wszystko porobione. Z tyłu nie ma świateł, ale będą, bo tego się dokupi. Tak wygląda. O, cofnę się jeszcze trochę. Myślę, że ładny rozrzutnik. Będzie, my go jeszcze pomalujemy tutaj tym kolorem czerwonym, takim jaskrawym, bo widzicie trochę tej rdzy mo od spodu, no to o, no, bo to jest podłoga zrobiona jedną na drugą i dlatego fajnie otwierane burty, w każdej chwili można otworzyć, tylko że to, to co ja pamiętam, to zawsze to gdzieś było tutaj, ale jak tu jest, to nic się nie będzie działo, ale my i tak rozrzutnika nie potrzebujemy jakby do zboża czy do czegoś. Wszystko ładnie chodzi, ładnie umyty, bo tam osoba niby go robiła pod siebie, a potem kupiła jednoosiowy i no, tak to wygląda, no. No. Ładny, ładny. Ta krata bardzo mi się podoba, bo tutaj pasuje. No. A teraz wam pokażę stary rozrzutnik, tylko zamknę. Ja mam tyle roboty teraz tym ciągnikiem, że nie mam czasu nagrywać, wam, wam powiem. Codziennie gdzieś jeżdżę. Dzisiaj jest środa. O, ciągniczek ładnie umyty, bo tam jadę.
Sobie trochę pochodzi. No bo ja mu jeżdżę teraz. Jak ostatnio żem jechał tam coś komuś przewieźć, no to zrobiłem czterdzieści pięć kilometrów tam w dwie godziny. Ale to jeszcze z rozładunkiem, załadunkiem. O, tu jest nasz. No. Tak to wygląda. A tutaj mamy podłogę, no to jak sami widzicie, nówka. Wziąć wystarczy wyciąć i tam spawać i to wszystko. E, co więcej mówić. I to jest dwulistwowy, który się bardzo krzyżuje. A my to potwierdzimy, że się krzyżuje, no bo no się krzyżuje. Tu są te rolki, jak widzicie sami. Tu te rolki są wyrąbane, tak można powiedzieć. Po prostu już taki gnój jest ten rozrzutnik. No zobaczcie, na jaka prosta jest ta burta. Nie wiem, czy będzie ta widzieć, czy nie będzie ta. O. No, tu jest deska. A tu macie, o. No. Tu mamy, mieliśmy z przodu zawsze deskę, tu mamy drugi ciągnik. No ta to jest akurat ładna, bo jest prosta. A takie cieniutkie są. Tutaj po słońce. No widzicie, ona jest prościutka. No tutaj to wałki to już są tak wyrąbane. O. A tam to w ogóle luzu nie ma. Więc dlatego go wzięliśmy. No, no tak to wygląda. No ten no to niestety pójdzie na złom. A może i na szczęście. Bo to znaczy go rozetniemy tutaj jakby w domu. Załadujemy na przyczepę i pojedzie w sino dal.